Witam serdecznie w kolejnym dniu. Stopnie, które schody tu widzicie, nas, mm, <clears throat> będą klejone, ale to są stopnie, które będą wystawać same stopnie ze ściany. Są pofrezowane, tu jest lewa strona, gdzie będzie klejona na profil kwadratowy cztery centymetry na cztery. Profil musi tu wejść. I tak wyglądają stopnie, które będą sklejone. Tak tu pokażę jeszcze, jak tutaj to jest. O, w ten sposób tutaj będzie. Także materiał, zresztą widzicie, bardzo ładny jesion. Lity. Żadnej tam oklejinki nie ma. O, zobaczcie, jaki mam jesionek. To jest też akurat tutaj lewa strona, gdzie pójdzie od spodu. Teraz jest sęczek, a tu wygląda tak. Tu mam w ściskach. Kleję sobie wolno, po trochu. Dlaczego? Żeby mi się nie porozjeżdżały, żeby ten profil ładnie tego. A tu mamy już gotowy, sklejony profil stopnia przed obróbką. Tak wygląda. Tak wygląda. Jesionek oczywiście prawdziwy. Niektórzy zbieraninę tutaj robią po całym warsztacie. Tak widzicie, tu trochę próba była. Tak wygląda otwór na kwadratową rurę, która będzie w ścianę. Skleiłem. Wszystko lite. Nie dałem nic tam, <clears throat> jakichś tam odpadów z tego, bo to klient, który sobie to zamówił, jest niestety bardzo wymagający. Od razu mówił, że ma być to z litego drewna, więc jest lite drewno. Taki jesionek w tej chwili mam. Jak coś robić, to robić porządnie. I tak to u mnie to wygląda. Także yy, tam jest profil metalowy, który widzicie, to będzie. Może pójdę i zobaczę jeszcze trochę ten profil włożę. No, tak to wygląda. Tak to wygląda. Ładny, pokażę tam ten profil. Spróbuję go włożyć. <clears throat> Także tak to będzie wyglądać. Pokażę Wam, jak to ma być zrobione. Co to tutaj będzie. Sobie poradzę jedną ręką. O! I mamy. I mamy. Profil wchodzi lekutko. Tak to będzie wyglądać.
Oczywiście jest luz. Dlaczego? No bo będzie trzeba wypoziomować każdy stopień do wagi. Musi mieć luz, nie może być na ciasno. O, teraz tolerancja musi być, bo niestety nie szłoby tego zamontować tak jak jest. Zobaczcie, profil metalowy ładnie się ślizga. Także część dalsza nastąpi z tego projektu. Pozdrawiam serdecznie. Miłego oglądania. Stolarka to nie bajka.